Cześć, y, witajcie w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Jest dzisiaj ze mną moja koleżanka.
Hejka.
Em, napiszmy, em, że nagrywam. E, bez... Dobra, to to musi być razem. Tak mi się zmieści. <laughs> Em, odbiorę z magazynu Fame wszystko. Dobra. No. To ym, proszę, dawajcie mi ym, grafy, bo mi brakuje bardzo mało do kolejnego levela. A właśnie.
Ja może zrobię to zdjęcie na inny kanał, to?
Ym, Okej. Napiszę, że mi brakuje osiemnaście tysięcy.
A ten inny kanał to Olwik Games, em, bo na, my mamy swoje osobne kanały z M S P, ale będziemy em, na Olwik Games em, grały inne gry razem.
Razem będziemy nagrywać. Na przykład jak Slither czy coś w tym stylu. Po prostu gry online.
No. Wszystko oprócz M S P.
Tak. Jest nowy motyw, tak się ubrałam na ten nowy motyw. I ym, mogę zrobić jakiś komplet, chyba już pięćdziesiąty, bo dużo mam kompletów w liście życzeń. Jeszcze nikt mi nie napisał hej YouTube. Jak myślisz, w jakim kolorze? Może w zielonym chyba, bo jeszcze nie było w zielonym kolorze, ale takim limonkowym.
Nie wiem.
Hmm. Hmm. Jakie tu spodnie wybrać? Oto jest pytanie.
Aha, i zapraszam na kanał Ptasie M S P. Że takie spodnie bamberskie. One są bamberskie. No co? Są jakieś dziwne. Takie jakby, nie wiem, na starcie były. Te są fajne, albo te. Te są fajne. Tylko że to wygląda pod tym jak rajstopy jakieś. To też dziwnie wygląda. Czemu nic nie ma fajnego na przykład do takich długich tunik? Doradzisz mi coś? Może?
Nie, bo ja robię to zdjęcie.
A, to jak zdjęcie, to ten, ci nie przeszkadzam. To wygląda, jakbym miała tutaj jakiś sznurek. Nie. Wszystko, co mi się podoba, to do tego nie pasuje.
Zobacz na mój ekran. Podoba ci się takie coś może być?
E, czekaj. E, nie widzę twojego ekranu.
Mam udostępniony dla ciebie dostępny ekran. Teraz?
Mm, czekaj. Bo my na jakim czasie mówimy? My mówimy na naszym, nie? A nie, na tym. Dobra, udostępnij.
No, udostępniłam.
No nie.
No tak. Teraz?
Nie, to czekajcie chwilę.
Dobra.
Dobra, udostępnij.
Ok. Już.
Ym, może być jeszcze jakieś tło.
O.
Na przykład błękitne.
Czy tak na białym nie jest ładniej?
Może błękitne, co?
Co?
Błękitne może.
Taki?
No. Jeszcze tylko wypełnij te wypustki, nie? I może, możesz jeszcze napisać tak w poprzek subskrybuj.
Nie.
Okej. Jak myślicie, jakie spodnie mogą być?
Nie wiem.
W ogóle pozdrawiam Kblamy, bo ona miała z nami nagrywać, tylko że nie nagrywa, bo gada z inną koleżanką.
Niestety.
Nawet to spoko wygląda, bez tego kapelusza tylko. Inne włosy. Wolę do tego jakieś ciemniejsze, na przykład w brązie albo nawet czarne. W ogóle ja nie mam żadnych czarnych włosów, nie? Żadnych czarnych nie mam.
No.
To muszę sobie kupić czarne. Te? Nie, one dziwnie wyglądają jak...
Tak może być ustawiony?
Um, no. Nie wiem, może te? Kapelusz może zmienię na kolor zielony, ten limonkowy taki. A włosy zrobię na czarne. O kurde, fioletowy przecież. Nie, ale bez tych kolczyków na pewno. Nie, nie, mi się to nie podoba. Te. I w czarnym może.
Poczekajcie.
Okej. Nawet spoko. I tylko inne buty. Ja zawsze wybieram te buty. Tutaj są. Teraz są tu. Okej, nie wnikam. I wybiorę je. Wybiorę, wybiorę ten kolor. Myślę, że nawet spoko to wygląda. I wszystko do listy życzeń.
Jestem.
I dam dzisiaj tylko dwa prezenty. Z pierwszej strony może komuś dam. Dam tobie. Masz mój hashtag? E, nie masz. Więc dostaniesz jeden prezent. I chyba dzisiaj dam jeden prezent właśnie. Te włosy, bo mi się nie przydadzą. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie, łapkujcie i dawajcie komy. Cześć!